35. sesja Rady Powiatu w Jaworze, która odbyła się 31 stycznia, była ostatnim dzwonkiem, by Rada przyjęła budżet na obecny rok, gdyż w grudniu ubiegłego roku przy sprzeciwie radnych z klubu Razem dla Powiatu budżet ten nie został uchwalony. Jednym z głównych powodów sprzeciwu tych radnych był brak wpisania do budżetu na rok 2013 zadania w postaci uruchomienia sygnalizacji świetlnej na skrzyżowaniu ulic Piastowskiej i Strzegomskiej.
Dziękuję, otwieram dyskusję. Czy Państwo radni chciałby ktoś zabrać głos?
W styczniu tego roku okazało się, że nie będzie realizowany w 2013 roku jeden polsko-czeski projekt.
Nie widzę, w takim razie otwieram
Dzięki temu w budżecie znajdzie się 100 tysięcy złotych i uda się zrealizować to zadanie, na którym tak w grudniu zależało radnym.
czwartek. Życzę Państwu że w ten sposób po prostu tutaj zareagował.
Jak się okazało, radnym dla powiatu zależało, ale w grudniu.
Dziękuję. Po prostu przyjąć wnioski roczny powiatowy.
Teraz jakoś nie bardzo pomysł zarządu na zmiany w budżecie i wprowadzenie świateł do realizacji przekonał radnych do podniesienia ręki za zmianami.
Powiatowy trzymania.
Nasuwa się pytanie, o co właściwie chodzi radnym z klubu Razem dla Powiatu. Jedno może być pewne. Członkowie tego klubu uwielbiają telefony i nic im z powagi miejsca i poszanowania pozostałych radnych.
Telefony, telefony, gdzie dzwonić mam? Jaki numer mam wykręcić? Do kogo z was? Telefony, telefony, tele, tele, telefony, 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 do kogo z was?
Ostatecznie budżet na 2013 rok zatwierdzi Regionalna Izba Obrachunkowa, a zarząd będzie go realizował. Szkoda tylko, że w takiej atmosferze.
Głosu tutaj nie każdemu możliwe.